Dokąd iść, czy do lasów zielonych, za którymi już się budzi dzień?
Żadna poważna impreza harcerska nie może się odbyć bez druha harcmistrza Wacława Milke. Tym razem druh Wacław miał szczególny powód, aby przyjechać do Gorzewa. Spotkał się tutaj ze współwięźniem z hitlerowskiego obozu koncentracyjnego. Niestety nie udało nam się zarejestrować tego spotkania.
Radość w plecaku, pamiętaj, zapakuj, masz zawsze przy sobie ją mieć. Ruszaj w drogę, harcerska drużyno, borem, lasem, gościńcem i szosą, na kraj świata, górą, doliną, same nogi radośnie nas niosą. Śpiewa z nami cały świat, głosy w polu, drzewa w lesie i wesoły letni wiatr coraz dalej wiosnę niesie, coraz dalej wiosnę niesie w świat. Dzień odszedł daleko i wieczór już rosnął niebieskie chłodne mgły. Bór ciemny cichutko układa się do snu, nie śpimy tylko my. Ognisko się żarzy i płynie, i płynie śpiew, aż się...
Będziecie mogli pośpiewać i potańczyć, również skorzystać z usług naszej poczty polowej.
Słońcu
Wcale nie patrzy.
Bo ja nie będę na nic ja mówię, no łatwo.
Przywołany zostałem na ten złaz nie tylko z płockiego kręgu, ale razem z zespołem Dzieci Płocka. Dziś role się odwróciły. Wielki złaz przywędrował do płockich harcerzy i do dzieci Płocka. O rozpalenie stosu poproszę bardzo miłą seniorom druhnę naczelnik Teresę Hernik oraz komendanta pierwszego złazu, a teraz przewodniczącego Krajowej Rady Kręgów Seniorów i Starszyzny Harcerskiej, harcmistrza Andrzeja Miłkowskiego. Proszę bardzo.
Ognisko i szum gnieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas.
O rycerstwie od kresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las. O rycerstwie od kresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las.
Strażnicy ognia, na moją komendę wystąp!
Mianuję cię strażnikiem ognia, strzeż go jak własnej źrenicy. Mianuję cię strażnikiem ognia, strzeż go jak własnej źrenicy.
Podczas pierwszego złazu śpiewałem pieśń, którą potem powtarzałem na wielu następnych. Pozwólcie, że tej tradycji stanie się zadość również dziś. Bądź z nami w ten wieczór. Bądź z nami w ten wieczór, aby jak my ogromną harcerską rodziną rozpalić ogniska i śledząc skry pozwolić marzeniom popłynąć, rozpalić ogniska i śledząc skry pozwolić marzeniom popłynąć. W gawędach przy ogniu troska o kraj, o wszystko, co sercu najdroższe, o ciebie i miasto, o strumień i gaj, o sprawy codzienne najprostsze, o ciebie i miasto, o strumień i gaj, o sprawy codzienne najprostsze. 60 lat temu trwało jeszcze bohaterskie powstanie warszawskie. Wydaje się słuszne nawiązanie do tego wydarzenia i zarazem uczczenie zasłużonych członków kręgu powstańczą pieśnią Nie grają nam surmy bojowe, ni werble do szturmu nie warczą, nam przecież te noce sierpniowe i prężne ramiona wystarczą.
Hej chłopcy, bagnet na broń. Długa droga daleka przed nami. Mocne serce, a w ręku karabin. Granaty w dłoniach i bagnet na broni. Jasny świt się roztoczy, wiatr owieje nam oczy i odetchnąć da płucom i rozgorzeć da krwi i piosenkę jak tęczę nad ziemią Roztoczy w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń, bo kto wie, czy to jutro, pojutrze, czy dziś przyjdzie rozkaz, że już trzeba nam iść. Granaty w dłoniach i bagnet na broni. Przyjdzie rozkaz, że już trzeba nam iść. Granaty w dłoniach i bagnet na broni.
Jakie się snują marzenia w wieczornej spowitej mgle. Jakie się snują marzenia w wieczornej spowitej mgle.
Druhna naczelnik zwraca się do Was.
Druhny i druhowie, niech każdy z Was w ciszy, w skupieniu pomyśli, co może sam uczynić dla związku. Co może zrobić dla siebie, aby być przedstawicielem tejże organizacji. Przywoływane dzisiaj stwierdzenia druha Stefana Mirowskiego niech będą przewodnikiem w tych przemyśleniach. Harcerski styl życia.
Stańmy, bracia, wraz. Ilu jest u nas? Zróbmy przyjacielskie koło i tańczmy wesoło, póki mamy czas, póki mamy czas.
Ogniska już dogasa blask, braterski spleczny krąg. W wieczornej ciszy, w świetle gwiazd, ostatni uścisk rąk. Kto raz przyjaźni poznał moc, nie będzie trwonił słów. Przy innym ogniu w inną noc do zobaczenia znów. Kto raz przyjaźni poznał moc, nie będzie Słów przy winnym ogniu giną noc. Do zobaczenia.